Niewczas Szkółka Sadzonek Truskawek to gospodarstwo rodzinne, które uprawia sadzonki truskawek na areale około 20 hektarów. Tak jest też w tym roku. Produkujemy sadzonki zielone, świeżo kopane, które nadal cieszą się dużym popytem, mimo że bardziej kierujemy się w stronę sadzonek frigo, które produkujemy w klasie A-, A, A+ i A++. Dla nas najważniejsze odmiany, które są w naszej ofercie, a mamy odmian aż 20 i dużo wprowadzamy nowych. Obecnie najpopularniejsze to są Rumba, San Andreas, Vibrant, Grandarosa, Malwina. Natomiast są też właśnie nowe odmiany, jakie wprowadzamy, czyli chociażby od tego roku Arianna, Federica, Hossa, a też od przyszłego roku już kolejne 5 nowych odmian, w zasadzie nawet 6. Tutaj znajdujemy się w karkasie założonym w tym roku dla nowych odmian, które pozyskaliśmy od hodowcy Flevoberry. To są dwie odmiany powtarzające, Favori, Hademar oraz tradycyjnie plonujące, niepowtarzające, czyli Fight, Flair i Falco. I one, to jest materiał, to jest część naszego matecznika, który znajduje się w naszej szkółce. To jest akurat materiał bezpośrednio od hodowcy wysokiego poziomu kwalifikacji B1. No i dzięki temu, że mamy taki tunel, ten karkas, który nie jest właśnie typowym, oczywiście się różni zupełnie od tego, co stosuje się w produkcji owoców. Chodzi o to, żeby zabezpieczyć go przed szkodnikami, przed owadami, a jednocześnie sam grunt jest przygotowany typowo pod szkółkę, czyli jest odkażony, zadbany i tak dalej. Jest ochroniony, mamy tutaj czujniki wilgotności też, mamy oczywiście nawadnianie kropelkowe i nam te truskawki tutaj bardzo ładnie rosną. Karkas dlatego, że on pozwala nam jeszcze lepiej chronić sadzonki przed potencjalnym źródłem patogenów, czyli przed właśnie szkodnikami, przed owadami, poza tym, że już jest gleba odpowiednio przygotowana. Do tego on tworzy pewien mikroklimat, jest tutaj troszeczkę cieplej, a mimo to przepuszcza powietrze. No i tutaj na tym w tunelu zdecydowaliśmy się zastosować też nawadnianie wyłącznie kropelkowe, które też ogranicza rozwój chorób grzybowych. W przyszłości planujemy, prawdopodobnie będziemy uprawiać truskawki te elitarne również w tunelu, ale już prawdopodobnie w substracie, bezglebowo. Do tej pory w naszej szkółce z odmian powtarzających mieliśmy odmiany San Andreas i Albion, ale widzimy, że na rynku rośnie zapotrzebowanie na inne odmiany powtarzające, dobre, sprawdzające się oczywiście nie tylko w uprawie na otwartym polu, ale również pod osłonami. Dlatego wchodzimy w nową odmianę. Tutaj znajdujemy się na kwaterze odmiany Hademar, w której regularnie obcinamy kwiatki, one są właśnie do obcięcia. Jest to odmiana, która daje, znana na rynku, która daje wysoki potencjał na to, aby móc produkować dużą ilość atrakcyjnych owoców, bardzo dobrych do sprzedaży. Również mamy inną odmianę, akurat obok Favori. No i w ogóle poszerzamy naszą ofertę odmian dobrych, powtarzających.
Sadzonki truskawek, które pozyskamy z tego karkasa, posłużą nam do założenia matecznika na polu w tej jesieni, a następnie w przyszłym roku uzyskamy z nich sadzonki zielone jesienią oraz głównie sadzonki frigo. Przede wszystkim, zresztą w przypadku odmian powtarzających to w zasadzie tylko sadzonki frigo, bądź sadzonki doniczkowane oczywiście dla naszych klientów. Aktualnie kończymy na dzisiaj kopanie sadzonek zielonych kombajnem. To jest akurat odmiana Rumba, kwatera odmiany Rumba i jutro będziemy ją przerabiać. Umieszczamy ją do chłodni tymczasowo, bo sadzonka zielona przez krótkotrwały czas w odpowiedniej temperaturze może być trzymana w chłodni. No i tutaj to uprawiamy oczywiście na odpowiednim stanowisku, które było przygotowane wcześniej, odpowiedni płodozmian, przedplon. No i oczywiście ziemia odkażona i to jest ziemia odpowiednia, optymalna do tego, żeby rosła sadzonka z mocnym systemem korzeniowym, która nie ma w sobie patogenów i która jest oczywiście odpowiednia do kopania kombajnem, no bo na ziemi zwięzłej to oczywiście nie jest możliwe, żeby w ogóle kombajnem kopać taką sadzonkę.
W czerwcu mieliśmy okazję brać udział w truskawkowych inspiracjach w Hornigach, gdzie mogliśmy zobaczyć owocującą w pełni okazałości plantację truskawek założoną z naszych sadzonek odmiany Grandarosa. W tej chwili znajdujemy się w mateczniku odmiany Grandarosa. Tak jak wspomniałam, polska wczesna odmiana, bardzo plenna, bardzo jędrna, ładne, grube, duże owoce, wyrównany zbiór owoców w pierwszej klasie praktycznie przez cały okres zbioru. Pani Krystyno, jak długi jest ten okres zbioru Grandarosy?
No, 6 tygodni, także niektórzy podejrzewali początkowo, nie znając tej odmiany, że jest to odmiana późna, a ona po prostu tak długo owocuje, tworzy jedne kwiatostany, owocują, a już następne tworzy, także wydajność jest około 1,5 kg z krzaczka i bardzo duża trwałość pozbiorcza.
Tak, to jest racja. Nawet, tak. Pani Krystyno, wiemy, że Grandarosa jest podatna na niektóre choroby. W jaki sposób dobrze jest ją uprawiać?
Odpowiednie zabiegi i nawożenie to sukces w uprawie Grandarosy. Przede wszystkim wiosną stosujemy dobre środki ochrony roślin. Są droższe, ale warto i warta jest tego Grandarosa, ponieważ odpłaci dobrą zdrowotnością i dużym plonem i oczywiście odpowiednie nawożenie. Bardzo ważne, żeby nie przesadzić z azotem, zwłaszcza w czasie kwitnienia, owocowania, ponieważ azot niezwiązany w białko jest przyczyną chorób grzybowych, w tym antraknozy na którą Grandarosa jest podatna. Jeśli te warunki zostaną zachowane, nie ma żadnego problemu. Wielu naszych klientów z sukcesem sadzi Grandarosa od wielu lat i nie zamienią jej na żadną inną już dość popularną odmianę.
W tej chwili najpopularniejsza jest uprawa Grandarosy na otwartym polu, tutaj nie ma co ukrywać, no i zdecydowanie w systemie jednorzędowym.
Tak, obsada 30 tysięcy na hektar. Sadzenie w systemie jednorzędowym warunkuje dobre wietrzenie plantacji, a więc tu chodzi o...
Ogranicza się podatność na chorobę.
No, tak, a jednocześnie można łatwiej chronić taką plantację, łatwiej dojść z każdym środkiem i opryskać.
Tak. Opryskać. Jesteśmy w kwaterze sadzonek odmiany Grandarosa i zdecydowanie widać, że sadzonki są zdrowe, liście zielone, bez żadnych porażeń, bez żadnej plamistości. Naprawdę zapowiada się dobrej, wysokiej jakości sadzonka.
W ubiegłym roku do naszej oferty dodaliśmy odmianę Limalexia, odmiana średnio wczesna. Jest dostępna jako sadzonka frigo oraz zielono-świeżo kopana, a pod zamówieniem również przygotowujemy w doniczce. Ta odmiana charakteryzuje się dużymi owocami, stałą plennością w czasie, bardzo smacznymi owocami i głównie ze względu na ten smak klienci do niej wracają, do tej odmiany. Sama roślina charakteryzuje się dobrym wigorem, dobrą odpornością na różne choroby. Trzeba natomiast uważać z nawożeniem pod kątem mączniaka. W naszej ofercie szkółkarskiej od lat staramy się poszerzać naszą ofertę o kolejne odmiany powtarzające. Niemniej cały czas bardzo duże zapotrzebowanie widzimy na odmiany takie jak San Andreas, Albion, które są w naszej ofercie. Jak widzieliśmy w tunelu, wprowadzamy takie nowe odmiany jak Hademar lub tutaj mamy odmianę polską powtarzającą Hossę. Odmiana zapowiada się dobrze, charakteryzuje się dużą plennością, ładnymi czerwonymi owocami, dużymi oraz ładnie wybarwionymi i jędrnymi.
Jak Państwo widzą, jesteśmy na kwaterze odmiany Rumba, którą właśnie wspominałem, że kopiemy. Tutaj mamy piękny, no, odpowiednio zagęszczony matecznik, zdrowe liście, duży wigor. To są sadzonki dojrzałe, gotowe do kopania. To jest jedna z właśnie z kwater na naszym mateczniku. Nasz matecznik ogólnie wynosi około 20 hektarów co roku. No i Rumba się cieszy dużym zainteresowaniem, chociaż mamy też nowe odmiany. I jeżeli chodzi o zdrowotność, też nie mamy z nią problemów póki co. Dzięki temu, że staramy się stosować taki profesjonalny system produkcji, czyli od wyboru sadzonek matecznych jak najlepszych, z takich jakie są dostępne, przez odkażanie, odpowiednie przedplony, Potem ochronę oczywiście po posadzeniu, oczywiście ochronę przed chorobami, jak i przed chwastami, selekcję negatywną, no i szereg innych zabiegów.